Cześć, siemano, z tej strony Xon Życie. Dzisiaj wam pokażę, jak mieć fortegreen w Among Us. Pokażę wam jakie. Dobra. Yy, już się wczytuję, już się wczytuję, zaraz będzie. I ogólnie przepraszam za taką jakość, ale no próbowałem cały czas nagrywać dla was yy, z komputera i się nie udawało. Dobra. I tak ogólnie wygląda ten yy, fortegreen. Normalnie to wygląda lepiej na żywo. Dobra. Więc ja już wychodzę z Among Us i y, nie możecie w ogóle być na Among Usie. To wam tylko muszę powiedzieć. Dobra, więc klikacie y, Windows plus R, czyli Windows R. I tutaj wyskakuje wam takie coś, możecie tam mieć C M D. Skopiuj, y, skop, skopiujcie sobie to, co macie tam w opisie. Już dajecie OK. I teraz wam się otworzył taki pliczek. Yy, tylko ja go jakoś tutaj zamknąłem. I macie tutaj yy, Player Prefs. To jest najprawdopodobniej to. Notatnik. Ok. I patrzcie. Yy, jak nie wiecie, jak nie wiecie jak zainstalować Among Us, to będziecie mieli też w opisie. Dobra. Dobra, więc yy, teraz, skoro macie już to otwarte notatnik, nie? Tutaj drugą liczbę musicie mieć dwanaście. dwanaście. I, yy, później yy, macie tutaj na przykład powiedzmy piątkę, nie? I później to yy, tutaj zapisujecie dwunastkę i dajecie zamknij, yy, zamknij i zapisz. Więc teraz wam, no teraz dam wam już taki krótki, mega krótki filmik. Ten zrobiłem i wbijajcie jeszcze na Discorda, pokażę wam na jakiego. No i tutaj mamy serwerek. Taki fajny, taki, fa taki fajny. Tutaj macie, szukam do grania i zagraj ze mną. No i będzie siupcia. Są tylko dwie osóbki, bo to taki, taki yy, mało rozwijający się serwer. No i yy, no po prostu mamy tu fajne. No i ogólnie jest tu fajnie. Mamy fajne serwerki. No i do, do zobaczenia w kolejnym odcinku, jak zainstalować Among Usa.